I witamy serdecznie wszystkich, ze mną półfinaliści turnieju Pucharu Polski PLT 2020, Tomasz Bess oraz Bartosz Micher, którzy rozegrali wspaniały mecz. Niestety nie udało się Tomkowi tutaj wygrać. Tomku, jak z twojej perspektywy ten mecz przebiegał?
To znaczy, ja jestem zadowolony. Chodziło mi o to, żeby po prostu sobie pograć więcej. Nie ostrzyłem sobie zębów na jakieś miejsce konkretne. Myślę, że półfinał brzmi w porządku. Jak przebiegał? Myślę, że Bartek bardzo dobrze antycypował. Wykorzystywał moje krótsze piłki i obiegał i próbował z forehandu przyjmować inicjatywę. Dobrze też funkcjonował u niego serwis, świetnie biegał do tych skrótów moich, także no, był twardym przeciwnikiem na pewno i w tym spotkaniu zasłużenie wygrał.
Miałeś więcej winnerów z backhandu niż z forehandu, o ile dobrze policzyłem. Czy jest to twoja mocniejsza strona?
Można tak powiedzieć. Generalnie chciałem zagrać właśnie ofensywnie. Dlatego z tych założeń jestem zadowolony, natomiast no, brakuje mi troszkę ogrania i czucia, było to widać, bo te zagrania, czy choćby winnery z backhandu przeplatały się z jakimiś tam bardzo przypadkowymi piłkami z mojej strony, ale tak, zazwyczaj czuję się pewnie na backhandzie.
Super. A teraz Bartosz, awansowałeś do finału. Pierwszy raz tutaj u nas na turniejach, twój finał. Jak się z tym czujesz?
No, bardzo dobrze, nareszcie się udało. No, kiedy tam w Krakowie, Gibutowie grałem, to ćwierćfinał z Hubertem, w trzecim secie przegrałem, dzisiaj w trzecim wygrałem. No i teraz też dobry mecz był tutaj. Bardzo tutaj kolega też w Niemczech długo grał, dogadaliśmy się tam blisko, skąd ja pochodzę, też trenował, to był jakiś mecz, no ja, <laughs> na wyjeździe.
Wspaniale, dokładnie awansowałeś do wielkiego finału w Warszawie, który będzie pod koniec marca. Pewnie na pewno się cieszysz. I powiedz mi tutaj, czy to jest efekt twojego, znaczy, to, że awansowałeś do finału, to jest efekt twoich treningów z trenerem?
Myślę, że tak. Zobaczymy zaraz, co się nauczyłem. Będę teraz grał z moim trenerem. Zawsze staram się teraz przed pracą 7 rano zawsze walczę tutaj, bo po pracy zawsze muszę szybko wracać do domu, to coś tam grywam. Jest jakiś progres.
Bardzo, proszę Państwa, ciekawa sytuacja, bo Bartosz Micher będzie grał z Aleksandrem Kiryczenko w finale, czyli ze swoim trenerem. Jakie to jest uczucie?
Dobre. <laughs> Nareszcie zagram mecz pełny z nim, czy tutaj na tych zasadach. Tydzień temu już z nim grałem finał i no ja przegrałem gładko.
Okej. A tutaj Tomku, co tutaj się wydarzyło w drugim secie, bo podczas wymiany ja tutaj dwóch panów weszło na kort. Co tutaj się w ogóle wydarzyło? Co to za panowie i skąd oni się wzięli?
Ciężko mi powiedzieć, no dobrze dla panów, że ja byłem po tej stronie.
Nie wiem, może podobał im się mecz i przybiegli.
Może chcieli autograf i chcieli aż przybiec w trakcie wymiany tutaj do ciebie.
Naprawdę ciężko mi to komentować teraz. Natomiast panowie w ogóle byli zdziwieni chyba, że my z jakimiś pretensjami do nich. Także ja myślę, że po prostu ten marketing przyciągnął tutaj te osoby.
Chyba tak, dobra panowie. Dziękuję bardzo za wywiad, że wzięliście udział w tym wspaniałym turnieju. Tomku, możesz sobie pozdrowić na koniec jakieś ostatnie słowo.
Pozdrowić? No jestem chyba jedynym reprezentantem Myślenic, także pozdrawiam wszystkich z Myślenic i oglądających.
Wspaniale. Bartoszu, a ty życzę ci regeneracji przed wielkim finałem. Zregeneruj się, zjedz coś może lekkiego, napij się i tutaj już chodzisz do finału. Teraz tutaj dyrektor turnieju Radosław coś tutaj chce jeszcze tutaj powiedzieć, Radosławie. Zapraszam, Radosławie, tutaj. To tutaj masz w ręce takiego.
Otóż, Maksymilianie, ja mam w ręce zegarek ufundowany przez Lacoste, przez Time Trend, a zegarek jest marki Lacoste i być może Bartosz Micher albo Aleksander Kiryczenko, na pewno któryś z nich taki oto zegarek otrzyma. Zapoznaj się z nim, panie komentatorze, i powiedz, czy jest ładny.
Bartku, czy chciałeś taki wygrać zegarek?
No, fajnie wygląda. Dobrze wygląda do białej koszulki w biurze. Będę walczył.
A nosisz zegarek, Bartku, na co dzień?
Nie. <laughs> Nie noszę. Mam parę zegarków, ale raczej nie noszę, nie wiem.
A jak ten wygrasz, to przynajmniej raz ubierzesz?
Jasne, codziennie. <laughs>
Czyli będzie wtedy wyjątek.
Tak.
Wspaniale. To dziękuję. Tylko tyle chciałem powiedzieć. Ten finał już za jakieś pół godziny, bo tyle potrzebuję, żeby wypocząć.
Tak jest. Za pół godziny walczymy dalej.
Powodzenia zatem życzę, a ja sobie tutaj z Maksymilianem w przerwie jeszcze porozmawiam.
Tak, dokładnie tutaj ustaliliśmy z Bartkiem, że 18:50 początek rozgrzewki, 19 start finału, więc bądźcie panowie gotowi. Tutaj przed telewizorami, panowie i panie, na wielki finał godzina 19. Zostańcie z nami. Peace! Dziękuję bardzo.
Dzięki.